Jesteśmy w Wysokim. Trwa siódma noc bibliotek w gminie Międzyrzec Podlaski. Bawimy się dzisiaj pod hasłem To się musi powieść. Ufam, że się powiedzie i pod względem literackim, pod względem zabawy. Mamy około pięćdziesięciorga dzieciaków i młodzieży z terenu gminy Międzyrzec Podlaski, z Tłuszcza, Hala, z Wysokiego, Rogoźnicy. No cóż, spotkaliśmy się, żeby świętować Dzień Biblioteki, Noc Biblioteki, żeby bawić się książką, z książką i wokół książki. W tej chwili trwa bal, baśniobal, nazwaliśmy go, podczas którego zostanie wybrany król i królowa balu. Młodzież i dzieci przebrani są za postaci literackie. Przygotowaliśmy szereg zabaw z czytelnictwem w tle, z książką w tle. Następnie będziemy oglądać film, taki specjalnie przeznaczony na tą dzisiejszą Noc Bibliotek. No i cóż, około czterdziestki dzieciaków będzie dziś nocowało tu w Wysokim, pozostali w Rogoźnicy. Ufam, że będziemy się wspólnie świetnie bawić.